Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać szybkie i proste świąteczne dekoracje. Koniecznie zostańcie ze mną. Do pierwszej dekoracji będziecie potrzebowali świecy, jakiejś ozdoby. Ja wykorzystam ala drewnianą gwiazdkę, kremową rafię, którą przewiązuję świecę dookoła. Następnie klejem na gorąco przyklejamy kawałek gałązki i gwiazdkę i gotowe. Teraz pokażę dwie propozycje na świąteczny świecznik. Potrzebujecie szklanego pojemnika oraz dodatków. Wsypujemy piasek, ja mam taki dekoracyjny z Ikei. Wybieramy idealną wstążkę, kilka razy wokół szkła przeplatamy. Zawsze przed przyklejeniem sprawdźcie, czy stworzona dekoracja Wam się podoba. Ja wolałam tutaj coś troszkę innego. Wiążę wstążkę tylko na raz, zawiązuję na kokardkę, obniżam ją do wysokości piasku, wsuwam gałązki, wkładam świecę i gotowe. Kolejna dekoracja to stroik świąteczny na stół. Jako podkładkę wykorzystaj kawałek kartonu lub tektury. Najpierw sprawdź, jaką dokładnie średnicę potrzebujesz. Wyrysuj odpowiednią wielkość koła i wytnij. Naklejaj szyszki naprzemiennie z gałązkami. Do środka wstaw świeczuszkę, tylko pamiętajcie, ostrożnie z podpalaniem. Już dobrze mnie znacie i wiecie, że nie będzie tutaj błyszczących wstążek, sztucznego śniegu, koralików i brokatu. Kolejna propozycja jest również bardzo prosta. Weźcie jakąś metalową starą tackę, jakiś talerz, im bardziej obdrapany, tym lepszy. Nasypcie tam orzechów, świeczkę ozdóbcie wstążką, gałązkami i innymi dodatkami. Tak mi się podoba. I wstawiamy świeczkę do środka. I gotowe. Teraz zrobimy ozdobę na choinkę. Potrzebujesz tylko gałązki, nożyczek, sznurka i kleju na gorąco. Odcinamy kawałki gałązki na takie wielkości od najmniejszej do największej, tak aby powstała nam choinka. Jeden dłuższy kawałek posłuży nam jako nasz trzon, jako rdzeń trzymający całość, do której kleimy na gorąco nasze poprzednie gałązki. Teraz robimy pętelkę ze sznurka, naklejamy go i gotowe. Według mnie to bardzo prosta, piękna rzecz, którą wykorzystam na pewno na choince. Kolejna dekoracja to świeca obłożona laskami cynamonu.
Najpierw obwiązuję świecę wstążką, tak aby móc kleić do niej cynamonowe pałeczki. Następnie przyklejam jedna obok drugiej na klej. Najlepiej jak wysokość świecy będzie niższa o maksymalnie 1-2 cm. Teraz obwiąż całość naturalnym sznurkiem kilka razy i zawiąż na kokardkę. Przyklej jakieś dodatkowe ozdoby, ja użyję zielonych gałązek z małą szyszką. I gotowe. Do kolejnej dekoracji użyję zwykłego słoika, takiej średniej wielkości, papierowej ekotorebki, nożyczek i szyszki. I sznurka naturalnego albo wstążki. Obieramy odpowiednią wysokość torebki, obcinamy ją i wywijamy, po czym wkładamy do niej nasz słoik. Obwiązujemy wstążką, przyklejamy szyszkę i wkładamy świeczkę i gotowe. Kolejna prosta dekoracja. Kolejna propozycja będzie bardziej taka industrialna. Użyję puszki, uprzednio dobrze umytej, takiej specjalnej wstążki ze sznurka i gwiazdek anyżu. Obwiązuję wstążką dwukrotnie, aby uzyskać mocniejsze krycie. Przyklejam na klej. Następnie użyję trzech gwiazdek, tak aby zakryć ewentualnie widoczny klej w miejscu klejenia wstążki. Wkładam świeczkę i gotowe. To była już ostatnia z moich świątecznych propozycji. Gorąco Was namawiam do wspólnego, kreatywnego tworzenia własnoręcznych ozdób świątecznych. Dajcie znać, która dekoracja najbardziej Wam się spodobała. Ja już się z Wami żegnam i życzę Wam spokojnych chwil spędzonych z rodziną. Wesołych świąt!